Pytań od posłów odpowiadała minister sportu.
Guciu? Kto się tak śmieje?
W Sejmie Darek Mackiewicz.
No kto?
Darku, powiedz nam, jak tłumaczyła się ze sprawy, czy broniła dziś, tak jak do niedawna były
Kto się śmieje? Z buzi ci leci.
No tak, dokładnie. Dla minister Joanny Muchy Rafał Kapler to wciąż świetny menedżer, który sam zrezygnował
Oski.
Wytrzyj się ładnie, wytrzyj się.
z funkcji prezesa Narodowego Centrum Sportu i ta sprawa minister dzisiaj kilkukrotnie.
Oski. Kto się śmieje?
Ale tak jak Krzysztof wspomniałeś, były głównym tematem w dla prezesów N C S u ponad pół miliona Rafała Kaplera.
Kto się śmieje? Hej! Halo! No co?
Minister Joanna Mucha zapowiedziała, że choć kontrakty menedżerskie są objęte klauzulą tajemności, tajemnicą, ona zrobi wszystko, by zostały ujawnione i opinia publiczna poznała wszelkie szczegóły afery finansowej.
Ej, ale nie zmuszaj się, nie wolno tak.
Wysłałam dzisiaj pisma, skierowałam do wszystkich prezesów spółek z prośbą o to, żeby zgodzili się, żeby wyrazili zgodę na odtajnienie. Jeśli taka zgoda będzie, a mam nieoficjalne informacje, że będzie, wtedy te umowy zostaną odtajnione.
Gdzie kotuś?
Tutaj jest taki, taki akapit, że wynagrodzenie może sobie
Gdzie ty?
Oskar!
ustalać, z którego wynika, że minister Drzewiecki sami sobie wynagrodzenie jak chcieli.
Oskar! Kto się tak śmiał? Kto się tak śmiał?
Po prostu bez żadnych ograniczeń. Tłumaczenia minister sportu nie przekonały Paweł prezesów opozycji. Jeden z posłów S L D zapytał nawet wprost, czy takie premie jak Rafał Kapler